Witajcie moi kochani w misiowym świecie World Bears Joanny. Dzisiaj przepiękny, superowy, e, fajowy tutorial na taką oto przepiękną bluzeczkę dla dziewczynki. Myślę, że projekt Wam się bardzo, mega, mega, mega spodoba. Jest naprawdę bardzo szybki, bardzo prosty, przepiękny, łatwy w wykonaniu. Pokażę Wam krok po kroku, jak zrobić. Oczywiście jest to kwadrat babuni, więc naprawdę dlatego polecam na każdy rozmiar. Będzie oczywiście link poniżej. Jeżeli oczywiście Wam się schemat, schemat, <laughs> bardziej filmik spodoba, to lajkujcie, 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 komentujcie i subskrybujcie kanał poniżej. Link oczywiście macie taką ikonkę. Byłabym bardzo, bardzo wdzięczna. Pamiętajcie również o tym, że mam marzenie dziesięć ka. Kto nie wie, co to jest, proszę, również link jest poniżej, sprawdźcie, zobaczcie. Pomóżcie po prostu uzyskać mi te dziesięć ka do końca roku jako prezent na gwiazdkę. Myślę, że dzięki takim tutorialom, e, warto jest być ze mną, ponieważ naprawdę są przepiękne, łatwe i fajne. Będą oczywiście jeszcze różne inne, inne, inne rzeczy typu haft, nie haft. I też pamiętajcie również o sowie, którą również macie. Bardzo fajna sowa, więc dlatego zapraszam Was bardzo serdecznie. I zapraszam do grupy Crochet Joanna na Facebooku. Tam więcej zawsze transmisji. Czwartki między dwudziestą a dwudziestą pierwszą, w zależności od tego, jak moja mała pójdzie spać. I zawsze mówię o tym, co będzie na y, kanale, jakie nowości, nie nowości, dlatego zapraszam, zachęcam, uczestniczcie razem z nami w fajnej, super zabawie. Zawsze grupa jest jako pierwsza, która wie, co będzie, jak i kiedy. Dlatego jeszcze raz Wam pokażę. Zapraszam do zrobienia sobie takiej oto przepięknej bluzeczki. Mamusia ma, więc córeczka też będzie miała. <laughs> Oczywiście inspiracja z internetu. W filmiku pokazuję, jak wyglądają te inspiracje. Zatem zapraszam, co będzie potrzebne już teraz. Zatem, moi kochani, dzisiaj bardzo fajny tutorial, który widzieliście już, jeżeli chodzi o początek, jak będzie wyglądał nasz tutorial. Na piękny sweterek dla dziewczynki z kwadratu po prostu babuni. Jest to kolor przepiękny, tutaj tego naprawdę nie widać, ponieważ światło mam jakie mam, bo teraz nagrywam z kolei w dzień ten akurat filmik. I jest bardzo, bardzo prosty, bardzo szybki, naprawdę jest mega, mega piękny. Oczywiście inspiracje już Wam pokazuję, jakie mam tutaj z internetu. Wygląda właśnie ono tak. Jest po prostu mega, naprawdę piękny. Tu jeszcze z kolei jest na przykład na długi rękaw też Takie już inne trochę, o to też troszeczkę imitacja taka właśnie podobna do tego, tu jeszcze z kolei na mniejszy e, jakiś tam rocznik, czy tam, nie wiem, pół roku, czy nawet może kilka miesięcy. Naprawdę to wygląda mega, mega pięknie, dlatego postanowiłam tu sobie, żeby właśnie to wam nagrać. Inspiracja tutaj ogólnie jest od pani Ruby and the Squirrel, chyba, Squirrel, coś takiego. Mam nadzieję, że to widać. Zatem mam troszeczkę inne miejsce teraz, w sensie takim, że nawet światło nie pomaga, że tak powiem, nawet jak tutaj zrobię światło, żeby było jaśniej, więc nie ma sensu, by ono było. Nie, nie ma sensu. Eee, więc tutaj mamy to, że nam do tego będzie oczywiście potrzebna jakaś bluzeczka. Moja bluzeczka mojej córeczki, bo wiadomo, dla mojej córeczki to robię, ma dziewięćdziesiąt dwa, tutaj na, na dziewięćdziesiąt dwa rozmiar, e, więc ogólnie to jest wiek od roku do dwóch. Od roku do dwóch lat, naprawdę jest super. I teraz bierzemy sobie normalnie, robimy kwadrat babuni, zaraz wam pokażę, jak to zrobić. Do takiej pozycji mniej więcej, o, jak dotąd jest, czyli dziewięć rzędów. Jak widać, dziewięć rzędów. Robimy sobie takie dwa kwadraty. Mamy pierwszy i drugi. Będziemy tutaj sobie łączyć po prostu górę, boki, falbanka w kolorze siwym i na rękach i na dole. I koniec. I do tego jeszcze róża. Więc zaczynamy. Co nam tego, to oczywiście będzie nam do tego potrzebne. Jakaś bluzeczka, możecie sobie właśnie wziąć na własny swój rozmiar własny, waszych dzieci. Jeżeli będzie potrzeba, to wiadomo, my używamy tutaj szydełku numer pięć, więc będziecie sobie mogli zrobić, gdyby ktoś chciał mniejsze zrobić, na przykład o pół roku, na półroczek do roku to będzie szydełko numer cztery, a na jeszcze mniejsze od zera do sześciu miesięcy będzie szydełko numer trzy. O tym oczywiście napiszę również na dole. Tym razem używam kotka. Używam go tylko dlatego, ponieważ go mam, a dostałam go na prezent od mojej siostry, moich sióstr, na urodziny, trzydzieste moje urodziny. Hm. Więc mam trochę kolorów. Mówię, nie, no trzeba po prostu użyć. Bardzo fajnie i ogólnie miło się robiło. Więc tutaj byłam zszokowana, że tak fajnie się ogólnie robiło. Zobaczymy, jak to będzie w praniu, ponieważ ten, ten ogólnie co robię, tu zawsze rzeczy te, które mam, na przykład zrobiłam nawet mojej córce na sześć miesięcy, to, to ona ma do tej pory takie bolerko, które macie na kanale. Również tam podam, powinnam podać link. Więc to będzie kolor właśnie taki, a naprawdę przepiękny, yy, malinowy, wchodzący w pomarańcz, trochę ciemniejszy róż. Naprawdę super, bardzo fajnie wygląda. Jest to akryl. Jaki by nie był akryl, no, a kotek jest najgorszym akrylem, uważam, ale i tak zrobiłam, ponieważ mi się bardzo podoba. To jest sto gram, długość trzysta metrów. Już nie wiem, czy widać. I tu mamy, e, oczywiście, na, na tej banderoli pokażę.
jest, że pierze się ręcznie w czterdziestu stopniach, więc spróbuję, po prostu chciałam spróbować sobie zrobić, zobaczymy, co z tego wyjdzie. To ogólnie jest koral, taki właśnie kolor pięć jeden cztery osiem, gdyby ktoś chciał sobie taki sam coś zrobić. Tu się używa druty trzy, trzy i pół, szydełko trzy i pół. My, my widzieliście, używamy, będziemy używać sobie szydełko numer pięć, a kolor siwy, który używam, to będzie szary pięćdziesiąt zero dwa. Więc zaczynamy sobie robić. Ja mam gotowe, więc zaraz Wam pokażę tylko, jak zrobić kwadrat babuni i będziemy sobie wszystko już robić i łączyć. Może wezmę sobie z tej strony, żebyście Wy mieli jak... Aha, do tego nam oczywiście będzie potrzebna jeszcze igła, a także oczywiście nożyczki, które mam tutaj już sobie. Zatem zaczynamy sobie od tego, że robimy sobie cztery oczka łańcuszka. Wybaczcie moje scenery, jeżeli chodzi o biały, gdzieś tam wzięłam obrus babciny, że tak powiem, po babci. Prasowałam, nie da się niestety prasować, nie wiem, jakie żelazko mam, <laughs> muszę kupić chyba nowe, ale wybaczcie, po prostu musiałam coś białego zrobić, bo tutaj ten stół, który mam, to jest po prostu okropny. Raz, dwa, trzy, cztery. Do tego na razie tak wyjdzie, jak wyjdzie, może dorobię się jeszcze innego stołu. <laughs> I mamy cztery oczka łańcuszka. I teraz będziemy sobie robić e, po trzy słupki, czyli w pierwsze oczko wbijamy się, robiąc po prostu sobie słupek. Raz i dwa. Mamy już trzy, ponieważ to też się liczy jako nasz pierwszy. Mamy jeden, dwa, trzy. Dwa oczka łańcuszka i znowu trzy słupki. Raz, dwa i trzy. Raz, dwa. Więc tu oczywiście proszę nie gańcie mi za to, że to jest oczywiście kotek. Po prostu chcę go wykorzystać, a że projekt jest śliczny i włóczka śliczna, znowu trzy, to po prostu chcę zrobić, ponieważ to i tak jest dziecko małe, więc to ma być ciepło, więc akurat ten będzie taki puchaty, ciepły. W praniu nie wiem, jak się będzie zachowywać, mam nadzieję, że dobrze, tak samo jak i Dora. Możecie, wiadomo, oczywiście sobie użyć do tego Dorę, gdyby ktoś chciał. A wszystko możecie zakupić w Pasmanterii, oczywiście link macie poniżej, powołując się na mnie, jeżeli macie ochotę i bardzo bym Was prosiła, aby po prostu yy, normalnie sobie mogłabym mieć jakąś, powiedzmy, zniżkę. I teraz robimy dwa oczka jak zwykle łańcuszka i umieszczamy sobie szydełko tutaj w trzecim. Raz. Gdzie to trzecie jest? Raz, dwa i trzy.
Robimy sobie oczko ścisłe i znowu oczko ścisłe, oczko ścisłe. Dwa oczka łańcuszka, trzy, sorki, trzy. Za każdym razem na rogu mamy takie coś, nam już powstało. Będą tutaj po prostu kwadraty. Za każdym, na każdym rogu będziemy sobie robić sześć słupków, pomiędzy nimi dwa oczka łańcuszka. Czyli to samo, co było w bluzce. Dwa mamy już i jeszcze jeden. Raz, dwa. Znowu raz, dwa i trzy. Trzy, dwa oczka łańcuszka i trzy. I raz. Tutaj już teraz robimy sobie tylko i wyłącznie raz. Potem znowu raz, dwa, trzy, raz, dwa, raz, dwa i trzy. Oczko łańcuszka. I tak robimy sobie do końca. Tutaj jeszcze w tych dwóch miejscach tak samo. I spotkamy się za chwilę. Słuchajcie, mam nadzieję, że oczywiście kolor i wszystko tutaj ogólnie widać, bo ja tutaj źle, źle widzę po prostu, więc mam nadzieję, że tu u Was chociaż dobrze widać. I teraz jedno oczko łańcuszka i znowu raz, dwa, trzy, wbijamy się, robiąc sobie oczko ścisłe. I tak będziemy sobie za każdym razem zakańczać naszą, nasz rząd. I znowu oczko ścisłe i oczko ścisłe. Raz, dwa, trzy. Znowu robimy sobie sześć słupków. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. Znowu. Raz, dwa i trzy. Oczko ścis-, oczko łańcuszka i zawsze teraz będziemy sobie robić w kolejnym tutaj, w środ-, po prostu w środkach, w środku całym. To jest, to jest tylko na rogu, a w środku sobie robimy tylko trzy słupki. W środku pomiędzy tymi końcami robimy sobie tylko trzy słupki.
I oczko łańcuszka. I znowu robimy sobie to samo, czyli sześć naszych słupków. Więc tego nie będę pokazywać, bo na kwadrat babuni ogólnie macie filmik w oddzielny, też podam link na dole, poniżej, jak robić po prostu kwadrat babuni, chociaż tam troszeczkę chyba inaczej robi niż tutaj, więc lepiej nie będę podawała. Ale na moim kanale w razie co jest, gdyby ktoś chciał, inny właśnie nawet sposób, troszeczkę podobny. I tak robimy sobie teraz do końca naszego całego rzędu. I powinno nam wtedy powstać, to już pokażę, bo już wiadomo mam skończone, dziewięć rzędów. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Czyli dziewięć mamy tutaj naszych rzędów. Po tych dziewięciu rzędach, czyli wy sobie zróbcie, zatrzymacie teraz sobie powiedzmy yy, filmik, bo ja już mam zrobione, dlatego to taki będzie szybki tutorial, żeby nie tracić czasu i wam, i mi. Yy, oczywiście tutaj musimy sobie zawsze, jak zostawiamy, obcinamy sobie dłuższą nitkę, po to, żeby teraz sobie łatwo można było przyszyć. Oczywiście bierzemy sobie na lewą stronę, będziemy przyszywać, czyli wszystko bierzemy do środka, to jest prawa strona, to jest lewa strona, lewa idzie na razie na zewnątrz. Tą nitkę zostawiamy sobie na boki, drugą też, tylko z drugiej strony, czyli z dwóch stron musimy mieć te nitki, dlatego sobie zostawiamy dłuższe. Tu wiadomo, będziemy musieli jakby dorobić, przyszyć. Tutaj sobie jeszcze chowamy oczywiście nitkę, którą macie igłą. Słuchajcie, tak gorąco rozpływam się normalnie, jak masło. Po prostu, bo jest tak gorąco, a ja dla Was nagrywam filmik. Ciekawe. Dobrze. Więc tak to wygląda. O, tak miałam zrobić. Dobra. I teraz, gdy nie wiecie, ile powinno tutaj być, eee, ile to powinno być. Czekajcie, szukam miary, ale chyba coś się nie widzę. To Wam zaraz powiem. Teraz wiadomo, bierzemy sobie bluzeczkę i przymierzamy sobie, ile powinno być tutaj jakby przyszyte, bo to wiadomo jest tutaj na naszą główkę, ale że tutaj są guziki, więc dlatego na, na to jakby nie patrzymy. Przypinamy sobie normalnie tylko tutaj, zaraz Wam powiem ile, tylko do tego momentu mamy tutaj początek, pierwsza dziurka, druga dziurka, początek, pierwsza dziurka, druga dziurka, więc tutaj do tego momentu będzie tutaj wolne. Tutaj tyle powinno miejsca nam starczyć, jeżeli chodzi o główkę. Zobaczcie sami, jest dużo miejsca, tak myślę.
Kto chce, wiadomo, może sobie zrobić dodatkowo jeszcze jeden rząd, żeby było bezpiecznie, ale naprawdę uwierzcie mi, że wystarczy. Więc teraz będziemy sobie przyszywać. Przyszyjemy teraz sobie, wy tam sobie zrobicie dziewięć rzędów, a ja będę sobie przyszywała. Wiadomo, na początku sobie bierzemy zawsze z tym. Dobrze, to chyba przybliżę, żebyście też widzieli. Tak jak powiedziałam, to jest ogólnie nasz środek. Tu. Więc mamy, jak tu widać, nasze oczka. I wbijamy się normalnie sobie zszywając. Muszą być zawsze dwie pętelki. Dwie pętelki. I tutaj kolejne dwie pętelki. Dwie. Dwie. Tak długo, aż sobie zrobimy tutaj do tego momentu. Do tego momentu, czyli to pierwsze raz i dwa. Do tego momentu sobie cały czas to po prostu zszywamy. Tak zrobimy oczywiście sobie z dwóch stron. Oczywiście mając tutaj zszyte, to oczywiście teraz bierzemy sobie, chowamy naszą nitkę pomiędzy naszą tutaj robótkę. I tak samo sobie robię tutaj z drugiej strony, bo jeszcze nie zszyłam. Ok, słuchajcie, ja tu mam sobie zszyte. Tak to u mnie wygląda. Fajnie już, naprawdę. Mam nadzieję, że to widać. I teraz będziemy sobie zszywać do tego momentu. Ja sobie tu wzięłam troszeczkę większy zapas, żeby po prostu miała ona y, więcej miejsca, a nie tam do tego tak, że później musiała się martwić, że będzie coś, nie, coś za mało miejsca. Więc dlatego sobie zszywamy. I tu mamy y, nasz koniec i mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Do tego po prostu musimy sobie zszyć. Robimy to samo, co teraz z dwóch stron. Jak zrobimy te, tym razem? Bierzemy sobie oczywiście nitkę, jakąś tam część yy, na igłę, nawlekamy i robimy sobie, po prostu sobie pętelkę. Kotek jest akurat, widzę, z tym dobry, że na pewno tam nic nie pójdzie, ponieważ jest zbyt, zbyt bardzo tępy, żeby cośkolwiek mogło pójść. Pamiętajcie, żeby to ładnie było zszyte, to musimy cały czas wbijać się w dwie nitki, czyli razem cztery nitki.
Bo przez to później będzie widać to z drugiej strony. I to oczywiście sobie od razu chowamy pomiędzy naszą tutaj robótkę. To wy to sobie w takim razie zróbcie z dwóch stron. Teraz już wiadomo, bo już wiecie jak. I spotkamy się za chwilę. Pamiętajcie również, żeby przygotować sobie od razu i tutaj jeszcze różę. Link macie oczywiście poniżej. Eee, I będziemy sobie tylko ją przymocowywać i obrabiać sobie boki. I koniec. Ok, słuchajcie, bardzo fajnie, naprawdę mega to wyszło. Zobaczycie, jak sami zrobicie, że to wygląda takie malutkie, takie fajne. Tutaj oczywiście jest na główkę. Kot, włóczka jest taka, że naprawdę trochę się rozciąga, więc nie ma problemu, żeby tam główka przeszła, myślę. E, tutaj są oczywiście na rączki, też widzicie, się fajnie rozciąga, więc na razie nie będę rozciągała, dopóki ona tego nie założy. E, oczywiście kto chce również, może sobie zrobić taki znaczek handmade. Ja chyba tutaj sobie go przyczepię, wtedy będzie to fajnie wyglądało. Teraz musimy sobie przyczepić ładnie tą różę, ale zanim to zrobimy, to sobie jeszcze obszyjemy dookoła oczywiście nasz, naszym wzorem y, po prostu y, fali. Pamiętajmy o tym, żeby teraz przełożyć oczywiście trzeba całą naszą robótkę na prawo, tak? Tutaj jest właśnie tak to wygląda, jeżeli chodzi po zszyciu. Więc wydaje mi się, że bardzo ładnie to wygląda. Dlatego widzicie, powiedziałam, żebyście tak robili. E, I teraz będziemy sobie tutaj robić, tutaj gdzie jest właśnie łączenie, bierzemy sobie nasz, yy, robimy sobie oczko łańcuszka i teraz musimy pomyśleć sobie, że będziemy sobie robić w taki sposób. Tutaj w środku naszego całego motywu będziemy sobie robić pięć słupków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Five double crochet. Teraz dalej, tutaj w tym miejscu wolnym robimy sobie po prostu półsłupek. I znowu tutaj gdzie mamy motyw, bierzemy, robimy sobie pięć słupków i tak do końca naszego całego y, tutaj rzędu obrobienia. cztery i jeszcze pięć. I znowu tutaj półsłupek. Jeżeli chodzi o moment W tym miejscu, to widzicie, że tutaj po prostu będzie trzeba wybrać, czy będzie się w tym miejscu brało półsłupek, czy w tym miejscu brało się półsłupek, tak? Musicie sobie zdecydować, jak to będzie wyglądało i wtedy Wam wszystko ładnie wyjdzie. Zatem zróbcie sobie tak, spotkamy się za chwilę. Oczywiście tutaj będzie, będziemy robić to samo, jeżeli chodzi o ramiona, więc możecie sobie, jak ktoś chce zrobić, bądź poczekać na mnie, kiedy Wam zaraz pokażę przynajmniej jedno, wiadomo, o ramię, jak zrobić. Może zanim pokażę Wam jeszcze ramiona, tutaj oczywiście mam już koniec, więc ja tu sobie dodatkowo jeszcze jeden zrobię półsłupek, ponieważ żeby to nie było takie wielkie dziury, i sobie zahaczę po prostu o to, co tutaj mam na początku. Ten oczko, oczkiem ścisłym zakańczamy i obcinamy. Tu wziąłem takie mniejsze, fajniejsze nożyczki. I to oczywiście sobie chowamy, tak? I tak samo musimy sobie zrobić, jeżeli chodzi o po prostu nasze ramiona. Uwierzcie mi, naprawdę na żywo wygląda to mega, mega pięknie. Nie wiem, dlaczego tak tutaj oczywiście pokazuje to kamera. Jak zwykle. Ale dobrze, idziemy teraz dalej i robimy to samo, jeżeli chodzi o ramiona. Czyli przeciągamy. Jakbyśmy sobie normalnie robili na początek łańcuszka, więc kto nie wie, może sobie zobaczyć linki macie ogólnie, początki macie na początku, po prostu filmiki są na początku kanału. Od tego zaczynałam, że tak powiem. I zrobimy sobie to samo, pięć słupków. Tak sobie zróbcie. Spotkamy się już za chwilę. Może przyczepcie sobie od razu różę, kto chce. Bądź poczekajcie ze mną, może pokażę, może nie, nie wiem, bo zawsze robię to wszystko na czuja. Ale słuchajcie, musiałam to nagrać. To była po prostu intuicja i to było po prostu od razu, że tak powiem, takie z marsza. Usiadłam, chwilę zrobiłam, nagrałam filmik i jest. Po to, żebyście wy i mieli, ja bym miała, bo jak tego teraz nie zrobię, to nie zrobię tego wcale. A mega mi się ten projekt, po prostu projekt podobał. Z internetu naprawdę jest po prostu prześliczny. No, więc tak sobie zróbcie i widzimy się za chwilę. Ok, kochani, teraz tu sobie tylko trzeba włożyć jeszcze niteczki, przyszyć sobie teraz tą różę, przyszyć sobie y, handmade. Wiadomo, różę przyszywam tu sobie dookoła na płatkach, tak? Do naszego tutaj y, całego fajnego cardiganu, nie wiem, bluzeczki, jak to nazwać, naprawdę jest po prostu przepiękna, jest mega. To chyba będzie tył, to będzie bardziej przód. I jestem zachwycona, naprawdę zadowolona na maksa, bo to jest po prostu no przepiękne. Zatem, jeżeli Wam się oczywiście podobał tutorial, chcecie więcej, to lajkujcie, subskrybujcie kanał tutaj po prawej stronie, bądź na środku, zaraz będzie na zdjęciach.
I bądźcie ze mną, zwłaszcza pomóżcie mi w osiągnięciu dziesięć K. Kto nie wie, co to jest, link macie poniżej dziesięć K. Proszę, pomóżcie, naprawdę jest mega, mega fajnie. Zostało nam tylko pięć miesięcy do końca, do, do, do świąt, aby moje marzenie się spełniło. Byłoby mega super. Czyli udostępniacie gdzie się da, gdzie się da, na każdych grupach. Będę Wam mega, mega wdzięczna. Tutaj już niektórzy udostępniają, jestem dlatego bardzo Wam za to wdzięczna, bo jesteście ekstra super. Zatem do usłyszenia i dziękuję Wam jeszcze raz. Bye, bye.